Dzień dobry. Witam Państwa w nowym roku. Przepraszam za moją trochę słabą dyspozycję, ale jestem dość mocno przeziębiony i to są niestety skutki. Proszę Państwa, chciałbym dzisiaj porozmawiać trochę o takiej kwestii, która coraz bardziej staje się wyraźna, coraz jest, jest coraz mocniej akcentowana, ona wybrzmiewa coraz głośniej w dyskusjach politycznych w Polsce. A chodzi o to, że obecnie rządzący obóz polityczny zaczął się orientować, że traci, to dosyć szybko traci wpływy w opinii publicznej, że Polacy nie przyjmują, są nieufni wobec tego przekazu, który oni budują, a dokładnie chodzi o kwestię stosunku do wojny na Ukrainie. I tutaj mamy różne osoby, <coughs> przepraszam, mamy różne osoby, które wypowiadają się w tej sprawie i widząc, że dochodzi do pewnej takiej polaryzacji, stawiają sprawę w ten sposób. No, albo jesteście za Rosją i Chinami, albo jesteście za Unią Europejską. Proszę zwrócić uwagę, że już tutaj nie wymienia się Stanów Zjednoczonych Ameryki, wymienia się Unię Europejską. I ta Unia Europejska ma być zaprzeczeniem takim tego, co no, ma być, jeżeli chodzi o, o, o ten niby obóz Rosja-Chiny. Tutaj jest szereg fałszywych takich poglądów, szereg fałszywych wniosków, próba manipulacji, wmawiania nam czegoś, czego po prostu nie ma. Otóż przede wszystkim ja nie znam w zasadzie osoby, która, czy też powiedzmy poważnego polityka, który by mówił, że my chcemy traktować relacje z Rosją w tle z Chinami jako alternatywę dla relacji, dla relacji z Unią Europejską. Nikt w Polsce, tak jak mówię, nie znam środowisk politycznych, które by chciały budować jakiś sojusz polityczny, tym bardziej militarny z Rosją, niczego takiego nie ma. Owszem, tutaj trochę inna jest kwestia z Chinami, ale to może za chwilę. Natomiast nie ma tu poważnych, poważnych politycznych ośrodków, poważnych polityków, poważnych w sensie takich, że mają jakiś znaczący wpływ na opinię publiczną, żeby namawiali do tego, by zmienić ten układ sojuszy, by, by Do, no, <laughs> dogadywać się jako z najważniejszym, z najbliższym sojusznikiem Rosją kosztem Zachodu. Tego po prostu nie ma, proszę Państwa. Natomiast to, co jest, no to, to jest kwestia zwracania uwagi cały czas, że to nie może być tak jednobiegunowo, jak jest do tej pory. Że trzeba uwzględniać stanowisko Rosji, że trzeba pamiętać, że ta Rosja jest cały czas liczącym się podmiotem politycznym w naszej części świata, że z tą Rosją trzeba mieć raczej lepsze niż gorsze relacje, że z tą Rosją trzeba próbować rozmawiać, co jest oczywiście nie jest, co oczywiście nie jest łatwe. To jest trudne, tym bardziej, że te różne zaszłości, ta antyrosyjska fobia w Polsce, taka no, podżegana wręcz przez różne ośrodki polityczne, rośnie i oczywiście to ma swój wpływ na stanowisko Rosjan. Oni to widzą, oni, oni z tego wyciągają wnioski i na tym tle relacje z Rosją nie będą łatwe, ale one są dla bezpieczeństwa Polski, dla stabilnego rozwoju Polski, one są konieczne, one są niezbędne i o to chodzi. Natomiast nam się tu wmawia, że no, ci, którzy, ci, którzy no, mówią o tym jednobiegunowym zaangażowaniu Polski, którzy zwracają na to uwagę, którzy pokazują fatalne konsekwencje dla Polski tej sytuacji, no to są traktowani jak ruskie onuce, zdrajcy i tak dalej, i tak dalej, co by tutaj jeszcze złego o tym nie powiedzieć, a mówi, mówi przeciwna strona bardzo, bardzo wiele. Tymczasem, proszę Państwa, jeżeli mielibyśmy tak na dobrą sprawę porównać relacje tutaj potencjalnie z blokiem Rosja-Chiny i z Unią Europejską, <coughs> przepraszam, to ta Unia nie jawi się nam wcale jako jakiś taki no, raj, do którego chcemy zmierzać, który oferuje nam idealne warunki. Unia Europejska staje się, proszę Państwa, coraz bardziej projektem ideologicznym i to opresyjnym obiektem ideologicznym. I to widać po pewnych elementach już w Polsce. Zobaczcie Państwo na ten kompletny idiotyzm, który wprowadzono. To jest, że będzie się karać kogoś, kto na przykład szuka pracowników i mówi, że on potrzebuje murarza, zbrojarza. Nie, to, to ma być osoba murująca albo, albo, albo umiejąca zbroić różne elementy na budowach. No to jest po prostu kompletny idiotyzm, ale to jest. I to jest taki po, po, powoli, po trochu wprowadzanie tego ideologicznego y, pomysłu, jakim staje się Unia Europejska i to coraz bardziej opresyjnego. Kolejny, kolejna sprawa, zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj ten rząd Donalda Tuska zmierza do tego, żeby karać za krytyczne wypowiedzi o Żydach, za krytyczne wypowiedzi o relacjach polsko-żydowskich. I to jest kolejny element tego, ale tego jest coraz więcej. Zwróćcie Państwo również uwagę na to, że powiększa się zakres inwigilacji, tej elektronicznej, z jakim, jakim jesteśmy dotknięci. No, idźcie sobie Państwo do banku i na przykład chcecie wpłacić tysiąc złotych. No ja miałem taką ostatnią sytuację. Poszedłem do banku, chciałem wpłacić sobie tysiąc złotych na swoje konto, a pani pyta mnie, a proszę pana, a skąd te pieniądze? A ja mówię, a co to panią obchodzi? A ona mówi, że oni mają takie przepisy, takie wytyczne, że muszą, że muszą o to pytać, muszą to wiedzieć. A dlaczego? Bo to, proszę Państwa, ma przeciwdziałać terroryzmowi i praniu brudnych pieniędzy. No, kolejny idiotyzm, kolejne uderzenie w nasze wolności, w to, do czego przyzwyczailiśmy się, że no, no jakby jest oczywiste, że to są moje pieniądze, ja je wpłacam do banku, a jak bankowi się nie podoba, to niech mi powie, że, że zlikwidują moje konto, że nie będą ze mną współpracować. Proszę bardzo, pójdę do innego. Ale mamy taką sytuację. No tak, pójdę do innego, tylko że w tym innym pewnie te przepisy również obowiązują. Ale tych takich idiotyzmów, takiego wprowadzenia stopniowego zamordyzmu, bo tak to trzeba powiedzieć, jest coraz więcej. Zwróćcie Państwo uwagę, że Unia Europejska jako projekt ideologiczny zarzyna naszą gospodarkę. Te wszystkie zielone łady, te, to, te, te, te wszystkie nonsensy takie dotyczące, dotyczące ograniczenia działalności gospodarczej ze względu na coś, na ekologię, na coś tam, na coś tam, na coś tam jeszcze, no prowadzi do tego, że przemysł europejski znika. Że, a zwłaszcza my, którzy, którzy do tej pory byliśmy no, taką dość dużą fabryką jako państwo, też jesteśmy ograniczani. Polskie firmy muszą się zamykać, bo nie mogą działać, bo na przykład niedawno zdecydowano o likwidacji całej branży, tej branży futrzarskiej. Proszę Państwa, to, to, to jest, no tak, Wiecie Państwo, to, to tak jakby, jakby jeden sąsiad powiedział, że on nie będzie robił tam czegoś na swoim podwórku, bo to no, szkodzi środowisku i tak dalej. A drugi sąsiad ma to gdzieś i spokojnie tam sobie coś, coś takiego robi. No i efekty tego są przesuwane na tą działkę tego, który tego nie chce robić. No i co? <coughs> Przepraszam. I mamy tutaj szereg takich nonsensów, które ograniczają naszą swobodę działalności gospodarczej, które ograniczają w coraz większym stopniu naszą swobodę, naszą wolność osobistą i mamy, i mamy to w coraz większym stopniu. Nawet sobie zdecydowana większość z nas tego nie uświadamia, w jakim katastrofalnym stosunku, w kierunku to, przepraszam, w jakim fatalnym kierunku to zmierza. I teraz, proszę Państwa, mamy się trzymać takiej Unii Europejskiej, tej Unii Europejskiej, która na pewno nas nie obroni w sytuacji konfliktu zbrojnego z Rosją, bo jeżeli nawet to traktować w kategoriach NATO, to prawdopodobnie będzie sytuacja taka, że NATO pozbiera się do jakiegoś działania w momencie, kiedy już albo większość, albo cała Polska będzie przez Rosjan zajęta, bo tak to wygląda, bo tak to wynika z sytuacji naszej armii, że to wy- wygląda bardzo, bardzo źle. A tutaj jest takie potrząsanie tą, tą szabelką, że no tu Rosja, to trzeba z nimi wojnę, że Rosja, no to nie wolno z nimi handlować, że Rosja, no to, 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 to są te wszystkie plagi, które, które niszczą każde państwo od wewnątrz. I mamy, i, i, i za to ma być Unia Europejska, która jest jako organizacja międzynarodowa wzorem cnót. Proszę Państwa, ważna bardzo rzecz, jeżeli chodzi o tą Unię Europejską. To też wybrzmiewa teraz coraz częściej, ale nie jest tak jasno, jasno się o tym nie mówi. Ano, chodzi o to, że pod tym hasłem tutaj Unia Europejska musi, państwa Unii Europejskiej muszą zwierać szeregi, muszą się przeciwstawiać Rosji, to do czego się zmierza? No zmierza się do jednego państwa. Do jednego państwa. Do państwa, w którym europejskiego, w którym dominować będą Niemcy, może trochę Francuzi. I to będzie taka Europa federalna, a może i nie federalna, tylko to będzie jakaś Europa, już nawet nie Unia, Europa, gdzie rządzą Niemcy, gdzie Niemcy narzucają swoją wolę, gdzie wszystko, co się robi, musi przede wszystkim uwzględniać interesy gospodarcze Niemiec. I to wybrzmiewa, proszę Państwa, coraz głośniej, no bo Europa, żeby się skutecznie bronić przed agresją Rosji, no to musi być bardziej scentralizowana, musi być jeden ośrodek kierowniczy. No niby, niby jest w tym jakaś racja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, ale proszę zwrócić uwagę, że to wszystko dotyczy, cały czas o tym mówię, tego ideologicznego projektu. Tego ideologicznego projektu, gdzie gospodarczo wszystko ma być podporządkowane interesom Niemiec. I zwróćcie Państwo uwagę na, na tą umowę z krajami Ameryki Południowej Mercosur. No, w czyim to jest interesie? To nie jest w interesie rolnictwa europejskiego. To nie jest w interesie na przykład przede wszystkim rolnictwa francuskiego, gdzie Francuzi od zawsze w Unii Europejskiej strzegli bardzo tak twardo interesu swojego rolnictwa. A tutaj, a tutaj Francuzi jakby jakoś no, e, zmiękli, nie, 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 nie postawili weta w tej sprawie. No więc w czyim to jest interesie? Ano jest to przede wszystkim w interesie Niemiec, które no, liczą na dobre interesy swojego przemysłu z Ameryką Południową. No bo cóż, w Azji Niemcy nie za bardzo mają co robić, tam Chińczycy ich wypierają skąd się da. Afryka, no to też już w zasadzie to jest dominacja wpływów chińskich. No i Ameryka Południowa zaczyna się również tam Chińczycy budują sobie coraz większe wpływy gospodarcze, a co za tym idzie i polityczne. I teraz co my mamy zrobić jako, jako Polska? No mamy grzecznie podporządkować się i wykonywać to, co nam powiedzą Niemcy. Proszę Państwa, trzeba jeszcze raz nie dać sobie wmawiać, że tu jest jakaś alternatywa, że ci, którzy domagają się do tego, żeby respektować stanowisko Rosji, żeby z Rosją rozmawiać, że to jest jakaś, jakieś dążenie do tego, żeby się Rosji podporządkować, żeby Rosję traktować jak jakiegoś głównego strategicznego partnera, tego nie ma. Tego nie ma. Natomiast przynajmniej w, w przypadku Polski, jeżeli się Rosję ignoruje, jeżeli się napędza rusofobiczną propagandę, no to skutki mogą być tylko jedne, katastrofalne dla Polski. I tutaj o to głównie chodzi, żeby uniknąć tej katastrofy w relacjach z Rosją. I żadną alternatywą tutaj nie jest Unia Europejska, bo Unia Europejska to jest, jak powiedziałem, coraz bardziej ideologiczny projekt opresyjny, odbierający nam wolność, ograniczający nasze prawa Owszem, dzisiaj ktoś powie, no tak, jest Schengen, są dopłaty i tak dalej, i tak dalej, ale proszę Państwa, jeżeli będzie mi się okazja o tym porozmawiać, żeby bliżej się nad tym zastanowić, to nic takiego nie ma. Trzeba sobie zrobić taki generalny rachunek korzyści i strat, jakie niesie dla Polski członkostwo w takiej Unii Europejskiej. A tutaj ten bilans no, coraz mniej korzystnie wygląda. Coraz mniej korzystnie wygląda i trzeba mieć tego świadomość. I nie dać sobie wmówić tutaj, że tu jest jakaś alternatywa. Że jak mówicie o tym, że nie wolno się tak angażować po stronie Ukrainy, bo to jest spadanie w przepaść, że trzeba z Rosją utrzymywać jakieś relacje i jeżeli się utrzymuje te relacje, to trzeba ich słuchać, respektować w jakimś stopniu ich interesy, co wcale nie znaczy, że się jest jakoś tam Rosji podporządkowanym. I tutaj żadnej alterna- żadną alternatywą dla tego, dla Rosji nie jest Unia Europejska, bo przede wszystkim ta Unia nie potrafi nas przed, nie jest w stanie nas przed Rosją obronić, a po drugie Unia Europejska to jest projekt ideologiczny coraz bardziej opresyjny. Jeżeli podnosi się argument, że w Rosji te wolności polityczne, wolności obywatelskie są ograniczane, że tam to wszystko jest podporządkowane interesom Kremla, interesom ekipy rządzącej z Władimirem, Włodzimierzem Putinem na czele, to trzeba pamiętać, że w Unii Europejskiej również mamy pewne takie procesy, które prowadzą do stworzenia jednego scentralizowanego państwa, gdzie de facto stolicą Unii Europy będzie Berlin, a Niemcy będą miały we wszystkim głos decydujący. Proszę Państwa, jeszcze tylko na koniec mała uwaga, jeżeli chodzi o, o Chiny. No, zobaczcie Państwo, tutaj się mówi, że Rosja to jest opresja, że Rosja to są rządy służb specjalnych, że Rosja to są zabójstwa polityczne przeciwników Putina i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczcie, jak pod kątem tych, co myśmy się przyzwyczaili uważać, wolności obywatelskich, wolności jednostki, jak wygląda sytuacja w Chinach. I ona wcale tam lepiej nie wygląda niż w Rosji. Ale co, ktoś mówi, żeby w związku z tym przeciwko Chinom wprowadzić sankcje, żeby ograniczać możliwości gospodarczej ekspansji Chin? No nic takiego nie ma. Nic takiego nie ma. No cóż, nikt nie, nie będzie sobie na, na własne życzenie zakładał, zakładał pętli na szyję, bo relacje gospodarcze Europy z Chinami są takie, że no, próba jakiegoś ograniczania Chin no może tym, może tym skutkować.
Chińczycy już pokazują pazurki, już ograniczyli dostęp do metali ziem rzadkich dla Amerykanów. I to jest no, bardzo, bardzo takie z ich strony odważne pociągnięcie. A co do Europy, no przyjrzyjmy się, no Chińczycy tą Europę rozgrywają, bo nie od dzisiaj i nie z jednego miejsca płyną sugestie takie, że te wszystkie szaleństwa ekologiczne, zielone łady, idiotyzmy, które niszczą gospodarczą strukturę Europy, no to są za pieniądze chińskie upowszechniane. Chińczycy zacierają ręce, że mają tutaj pożytecznych idiotów, którzy, którzy <laughs> powodują to, że ich przemysł ma coraz więcej odbiorców w Europie. I na to też trzeba, trzeba zwrócić uwagę. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym, nie dajmy sobie wmawiać tego, że tutaj jest jakiś podział między, aha, jak, jak, jak jesteś krytyczny wobec Unii Europejskiej, jak jesteś krytyczny wobec wojny na Ukrainie i zaangażowania tam takiego jednostronnego Polski, to znaczy, że jesteś po stronie Rosji, że chcesz podporządkowania Polski przez Rosję i, i to, bo, bo to odwieczny imperializm rosyjski i tak dalej, i tak dalej. No nie ma tak. Nie ma tak. I nikt poważny, kto mówi o tym, żeby uważać z tym zaangażowaniem na Ukrainie, żeby jednak przyglądać się Rosji, trzymać, utrzymywać z nią jakieś relacje, nikt tak nie sądzi. I dlatego dla tej sytuacji tu nie ma alternatywy, albo Rosja, albo Unia Europejska, bo to, bo to tak nie jest, prawda? A jeżeli mówią nam, że <coughs> przepraszam, Unia Europejska to jest to samo dobro, to to jest nieprawda. Bo Unia Europejska to jest projekt, opresyjny projekt ideologiczny i trzeba o tym pamiętać. Opresyjny projekt ideologiczny. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia. Proszę o komentowanie, proszę o udostępnianie, no i proszę o wspomaganie kanału Myśli Polskiej, czyli kanału, w którym jesteśmy za obroną polskiego interesu narodowego. Do widzenia.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.